Witajcie, tutaj Bario siedemset. E, nagrywam już czwarty odcinek e, z testowania serwerów. Tym razem nagrywamy na serwerze Paintball. Tak, serwer jest amerykański. Chciałbym go opublikować, dlatego że e, jest mało osób z, e, ciągle na nim gra. Tak, bardzo fajne mapki są ogólnie. Dobra, to zaczynajmy. Oj, nie ten. <laughs> Dobra, lekki fail na początek. Tak, e, niedługo będzie e, jakiś, mm, jakiś, nie wiem, odcinek eventowy e, z okazji sto wyświetleń ogólnie na moim kanale. Ops, nie zaliczył mi się. Dobra, my jesteśmy w drużynie czerwonych. Piszemy e, help. Bo nie wiem, co to jest. I'm sorry, dobra, super, cieszę się. Piszę wotę jeden. O! Jesteśmy... O, chyba w tym, co nawet się na to patrzyliśmy wtedy. Ale bardzo strasznie to jest, bo już próbowałem tutaj grać. Uff. Nie da się tutaj wygrać tego. O, nas jest tylko paru. O, już, już ktoś do nas strzela. A gdzieś słychać gasta. Dobra, gdzie są ludzie widać tutaj? Są jacyś. Deutschland noch ein Don. Polacy, Deutschland noch ein Don. Dobra, trzy, cztery. Wombo combo! Zabić ich. Fo. Jak? Przecież byłem za słupem! Like a boss. Dobra. No wspinania się. Tak, co to może być? Tak, kto kogo zabił, pisze tutaj. Znajdźmy może gdzieś siebie. Nie. Jest! Kto mnie zabił? Eee, jakiś Fortnite.
trzysta dwadzieścia jeden, oj tam. Za dziesięć sekund nowa bitwa. Więc poćwiczmy parkura! I jesteśmy na następnej. Tym razem jest dobrze, dlatego że jest cztery na cztery. Czego mnie nie wzięło? Hopsu. Ale jestem fajny. To jest nie fair. Zobaczmy, jak tam wyjdzie parkour. Tak, server jest mało popularny. Ale bardzo fajny jest. Nie wiem, dlaczego on w ogóle jakby dużo osób na nim nie gra. To jest bardzo przykre. Server jest naprawdę bardzo fajny. Kiedyś był on inny. On miał inną mapę. Yy, on miał inną mapę. Kiedyś był trzydzieści? Nie pamiętam ilu slotowy. Teraz jest teraz jest osiemdziesiąt. Był osiemdziesiąt? I chyba nadal... Tak, jest osiemdziesiąt. No, to dobra. E, lagi są, widać. O, jesteśmy na tym, na którym próbowałem nagrać. Wchodzimy na wieżyczki. Albo nawet na mury powiem, że... Dobra, nie jestem najlepszym. Aj! Jestem słaby! <laughs> Oj tam. Yy, dobra. Tak, server jest naprawdę bardzo fajny. Yy, fajne są mapy. To już oceniamy to. Yy, fajne są mapy. Yy, fajna atmosfera jest. Yy, osiem, yy, dużo slotów. Szkoda, że mało osób nie ma. Czyli największy minus to są lagi. Za to można dać minusa. A, jesteśmy jeszcze na jednej walce. Trochę dziwne, ja się nie przyzwyczaiłem do tego serwera jeszcze. Mamy tutaj podchwyt. Tu już walczą, widać. Się boję tutaj trochę. Jestem tutaj, nie wiem.
Coś nie ma nikogo. Co się dzieje? O, już są. Ops. A, ja myślałem, że kogoś zestrzeliłem. Dobra. Yy, to jest krótki odcinek, bo nie ma co tutaj właśnie za dużo pokazywać. No. Yy, ocena to mm, sześć na dziesięć. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie lajki. Yy, w górę lub w dół, jeżeli się spodoba, to w górę, jeżeli nie, to w dół. Yy, do ulubionych. No. To cześć!